Ale cała fizyka klasyczna, włącznie ze szczególną teorią względności, z ogólną teorią względności, nie szokuje aż tak, jak mechanika kwantowa, która jest naprawdę wejściem w krainę magii, wejściem w krainę czegoś, co jest mało zrozumiałe. Zauważywszy na początku, że pewne zjawiska związane z rozchodzeniem się światła sprawiają, że obserwujemy jego i falowy charakter, no fal świetlnych, ale to nasze światło zachowuje się też tak dziwnie, jakby to były małe kuleczki, takie małe piłeczki, twarde, wybijające na przykład elektrony w pewnej sytuacji, co przy przekazie energii przez falę nie byłoby możliwe. To nas ostatecznie doprowadza do mechaniki kwantowej. Stwierdzamy wtedy, że każdy obiekt materialny może być traktowany, uwaga, nie będę tu tego bełkotu, że jest zarówno falą i cząstką, bo to tak naprawdę nic nie znaczy. Wykazuje zarówno własności falowe, jak i cząstkowe. Ale teraz musimy się spytać, czego to byłaby fala? Czego to jest fala w takim razie? No to, że cząstka materialna wydaje się oczywiste. Jest jakoś tam lita, ma jakąś masę, energię, ale fala. Jaka, jaka fala jest sprzężona z cząstką? I dopiero w tej kopenhaskiej interpretacji mechaniki kwantowej, głównie ze sprawą de Broglie'a i Bohra, z każdą cząstką materialną sprzężona jest pewna fala. Ta fala nie potrzebuje żadnego nośnika. Ona rozchodzi się w próżni. W pewnym przybliżeniu możemy powiedzieć, że jest to fala prawdopodobieństwa. W rzeczywistości ta funkcja falowa nie jest gęstością prawdopodobieństwa. Dopiero jej kwadrat modułu jest gęstością prawdopodobieństwa. Ale dla pewnego uproszczenia, które mimo wszystko pozwoli nam zachować rzetelność matematyczną, mamy rozchodzące się w czasoprzestrzeni prawdopodobieństwo. I teraz uwaga. To prawdopodobieństwo, co ciekawe, możemy traktować jako fala, jako prąd prawdopodobieństwa, który tak sobie ekspanduje, rozchodzi się w próżni. Uwaga, to już jest całkowicie poprawne matematycznie, odsyłam do hydrodynamicznych interpretacji mechaniki kwantowej. I całkując te fale prawdopodobieństwa, możemy stwierdzić, że całka po tych falach, po tych rozchodzących się w czasoprzestrzeni daje nam bardzo precyzyjnie prawdopodobieństwo znalezienia cząstki, ale też pochodna daje nam prawdopodobieństwo określenia konkretnego pędu, prędkości, a mnożenie przez operator położenia położenia tych cząstek. I o ile samo położenie cząstek prędkości jest probabilistyczne, czyli nie możemy ich w przeciwieństwie do fizyki klasycznej określić z pewnością, a tylko z pewnym prawdopodobieństwem, o tyle samo prawdopodobieństwo już ewoluuje całkowicie deterministycznie. Weźmy tu równania Ehrenfesta, bo to znaczy też coś bardzo ważnego, że mechanika kwantowa wbrew pozorom nie jest czysto probabilistyczna. Owszem, samo położenie cząstki, szybkość, pęd mają charakter probabilistyczny, ale prawdopodobieństwo, które ewoluuje w przestrzeni, ewoluuje absolutnie regularnie, deterministycznie. Także też szukanie wolnej woli, na przykład tak jak to niektórzy robili w indeterminizmie mechaniki kwantowej, jest absolutnym absurdem. Dlaczego? My prawdopodobieństwo położenia cząstki jej pędu mierzymy bardzo dokładnie. Sama gęstość prawdopodobieństwa rozchodzi się absolutnie deterministycznie.
Także nie bardzo tutaj widzę miejsce na wolną wolę.